Mogli zgasić y, światło na publikę, a publikę, czy ma publika telefony, to już widziałem, ale potrzebuję teraz tak, y, latarek, lamp naftowych i reflektorów. Co ktoś przyniósł, to proszę do góry teraz, właśnie tak. Musimy zrobić klimacik, elegancko.
Dajcie nam trochę światełko.
Pięknie Wrocław wyglądacie. Wow. Dobra, możemy zaczynać.
Szczególnie jak jest ciemno. Żartuję oczywiście.
Słuchajcie, hej, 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 hej.
Stare okulary zostaw, tylko w nich widzę ciemność.
Hej.
Nie zawrócę już, choćbym nie wiedział, ile jeszcze przede mną. Hej, hej. Daj mi tylko cud, który sprawi, że nie będę więcej chciał umierać rano. Daj mi tylko powód z demonami walczyć na noc, bo nie uratujesz mnie przed niczym więcej. Tylko restart mi pomoże zabić mękę. Ale stare okulary zostaw, tylko w nich widzę ciemność. Nie zawrócę już, choćbym nie wiedział, ile jeszcze przede mną. Hej, hej. Daj mi tylko cud, który sprawi, że nie będę więcej chciał umierać rano. Daj mi tylko powód z demonami walczyć na noc, bo nie uratujesz mnie przed niczym więcej. Tylko restart mi pomoże zabić mękę.
Jak rolety w dół, to głowa w niebo, nie ma miejsca jak dom. Za konsolety volum lekko przygasza jak światło. Ziomal pisze, czy pisze dzisiaj się na jakieś. Czekaj, odpiszę mu, że piszę, no więc nie za bardzo. Powiedz jak zła, piszę w ciszę i wywoła Saigon. Po nocach rozmawiam z królikiem tak jak Doni. I kminie, że osiedla to są hodowlaną farmą. Przykryje nas marmur, ale oddziela gips karton. I co by się nie działo, warto być ponadto. Połączony z matnią, podsłuchuje telefon, nas nagrywa własny laptop. Wybierzmy inną ścieżkę, może ktoś powtórzy nasz krok. Podatność i strefa komfortu dla mnie są pułapką, więc od opinii innych to się uwolniłem. I nawet jeśli przyjdzie czas, że rozdzieli nas dystans, siedemnaście po ósmej spotkajmy się w zmysłach.
Stare okulary zostaw, tylko w nich widzę ciemność. Nie zawrócę już, choćbym nie wiedział, ile jeszcze przede mną. Hej, hej. Daj mi tylko cud, który sprawi, że nie będę więcej chciał umierać rano. Daj mi tylko powód z demonami walczyć na noc, bo nie uratujesz mnie przed niczym więcej. Tylko restart mi pomoże zabić mękę. Ale stare okulary zostaw, tylko w nich widzę ciemność. Hej! Nie zawrócę już, choćbym nie wiedział, ile jeszcze przede mną. Hej, hej. Daj mi tylko cud, który sprawi, że nie będę więcej chciał umierać rano. Daj mi tylko powód z demonami walczyć na noc, bo nie uratujesz mnie przed niczym więcej. Tylko restart mi pomoże zabić mękę.
Zróbcie hałas dla swoich bliskich, Wrocław!
Słuchajcie, ja mam jedną ogromną prośbę, bo ten gościu jest przezdolny. Zróbcie ogromny hałas dla Mateusza Gibbsa!
Dziękuję, dziękuję bardzo.
Eee...
Słuchajcie, teraz sprawdzimy, czy Wrocław naprawdę potrafi skakać. Wcześniej was wzięliśmy trochę z zaskoczenia, ale tak, teraz tak. Potrzebuję moich kierowników Pogo, więc yy, Łukasz jest kierownikiem numer jeden Pogo i Oliver Olson jest kierownikiem numer dwa. Oni teraz idą do was, robią koło na środku i na wszystkie komendy reagujecie tylko ich. W sensie oni mówią, kiedy wjeżdżamy, a kiedy nie wjeżdżamy.
Kiedy nie wjeżdżamy. Słuchajcie, prawda jest taka, że ten numer i pogo na tym numerze jest już tradycją.
I te.
Jeśli mógłbym prosić, żebyśmy otwarli gdzieś tutaj w środku koło wszystkich, którzy są chętni poskakać na, razem z nami, zapraszam do środka. A my tam napierdzielamy.
Tak jest.
Kochani, te koło jest fajne, ale ono jeszcze może być trochę większe, więc jeszcze o dwa kroki do tyłu, dobra?
Co za jakiś syf, słuchajcie. Kto to nawrócił? O co to chodzi?
Wrocław, jesteście gotowi?
Dobra, słuchajcie, lecimy w takim razie.
Kochani, wszystkie łapy w górę!
Więc się teraz, póki ten ogień serca. Połowy twarzy nie chcę już pamiętać. Przyszedłem tu na chwilę, a jest za dwadzieścia pierwsza.
Jeszcze nie, jeszcze trzymamy, dobra?
Więc się teraz, póki ten ogień serca. Na celowniku byłem już od dziecka, lecz nigdy nic na pokaz, nadal jestem nie do zdjęcia. Gdy przyjdzie na mnie pora, zagram ci ostatni hejna. Więc się teraz, hejna, póki ten ogień serca. Połowy twarzy nie chcę już pamiętać. Przyszedłem tu na chwilę, a jest za dwadzieścia pierwsza. To w jedną stronę bilet, my nie możemy już przestać. Więc się teraz, hejna, póki ten ogień serca.
Wszyscy w tył, dwa kroki w tył!
Tylko test, czy dziś nie zdołasz zapamiętać, zanim oddamy resztę sił.
Jesteście gotowi?
To więc, że tylko w tym się
Raz, dwa, raz, dwa, trzy!
Od kiedy deszcz pozwolił utopić nas zmartwienia, poza kontrolą tylko ty. Jak dobrze, że nie ma dla nas żadnego znaczenia. To nie kalka, ale zagram ci tak, żebyś tańczył jak małpa. Dla mnie to żadna zagadka, robię wam to życie samka. Może to pora już na nas, na nas zawsze będzie już pora. Tylko daj mi odwrócić morał, w sercu zima, na zewnątrz wiosna. W oczach wina, a w duszy zgoda. To nie tak dla nas miało wyglądać. Zatracimy się w jednym tańcu, żeby dojść do nieba po schodach. A później już tylko z górki, by bezpiecznie lądować. Jeśli wam się dzisiaj gdzieś zgubić, daj mi zgubić.